Masz wrażenie, że mimo ogromnego zmęczenia nie możesz zasnąć? To nie tylko stres, to efekt życia w świetle ekranów. Każdego dnia patrzymy w ekrany przez bardzo wiele godzin. Smartfony, tablety, telewizja i wszystko inne. To właśnie te urządzenia oszukują nasz mózg i emitują światło niebieskie, które mówi nam, że ciągle jest dzień, nawet jeżeli jest już po zmroku. Badania pokazują, że taka ekspozycja na światło niebieskie może obniżyć produkcję melatoniny aż o 50%. To właśnie melatonina mówi ciału, czas pójść do łóżka. Brak melatoniny oznacza płytszy sen, gorszą regenerację i problemy z koncentracją. To właśnie dlatego stworzyliśmy okulary BeKeto, blokujące światło niebieskie, które pomagają walczyć z tym problemem. Filtrują nawet 97% światła niebieskiego i wspierają produkcję melatoniny. Załóż je na minimum godzinę przed snem i poczuj różnicę już na przestrzeni kilku dni. Każda para jest ręcznie robiona, a soczewka, którą do niej wkładamy, jest absolutnie najwyższej jakości. Połączenie jakości, designu i precyzji. Stworzone po to, żeby poprawić jakość Twojego życia. Podczas Hololive Summit w Tallinie wzbudziło ogromne zainteresowanie. Wszystkie pary sprzedały się w 3 godziny. Premiera już 27 października o godzinie 18 polskiego czasu. Liczba sztuk jest bardzo ograniczona, tylko 199 par na cały świat. Wejdź na beketo.pl i zamów okulary, które zwiększą jakość Twojego życia.